Witajcie. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Doom 64. Kolejny raz przed nami stoi martwy już. O kurwa. A to ci heca. Martwy już Marine. Niegdysiejszy nasz kolega. Dzisiaj jeden z największych wrogów. Dobrze, słuchajcie. Poprzedni odcinek był nieco smutny. Może tym razem, za tym podejściem, będzie nieco inaczej. Sprawdźmy. Znajdujemy się w jakimś pokoju. Co też jest ciekawe. O, proszę bardzo, mamy klucz. Tym razem na pewno jest to żółty klucz. Zastanawiam się tylko, co spotka nas po otwarciu tych drzwi. Ale przed tym sprawdzę jeszcze, czy te płaskorzeźby, nazwijmy to, można jakoś aktywować. Jak pamiętacie, do niektórych elementów trzeba strzelać, aby zadziałały, co niejednokrotnie wprawiało mnie w stan podwyższonej frustracji. <clears throat> Przejdźmy zatem. O właśnie, proszę bardzo. Tego można było się spodziewać. To nie mogło się skończyć na byle... O proszę bardzo. Na byle pachołkach. O matko jedyna. No. Mapa na samo wejście robi ogromne wrażenie. Ja dziwię się tylko, dlaczego nie pojawiły się żadne plansze, albym poleciał. Końcowe, prawda? Po ósmej mapie mieliśmy tą planszę końcową, która przybliżała nam nieco fabułę. Widzę cię, ty świnio. Mamy 21. mapę, a takiej planszy jak nie było, tak nie ma. Może zmieni się to tym razem. Chciałbym mimo wszystko nieco posłuchać. Nie wiem, czy mogę tu zejść bez szwanku. Te zwłoki, które ruszają się w konwulsjach, wcale mnie do tego nie zachęcają, słuchajcie. Ale zaryzykuję mimo to. O, myślałem, że się do ciebie dobiorę. Chamie. Tak czy inaczej, zrobię to. Zrobię to i pozbawię cię życia. Tutaj na razie przynajmniej nie wejdziemy. Chyba że będziemy nadbiegać z wnętrza, co też nie jest wcale, słuchajcie, wykluczone. Ten imp również pragnie stracić życie. Proszę bardzo, jak najbardziej. Poszukajmy zatem nieco innej ścieżki. A co jeśli zrobię? Ale to trochę wygląda mi to na bezsens, bo przecież... O! No słuchajcie, to chyba polega na tym, żeby stąpać po... No właśnie. Żeby stąpać po takich gzymsach, występach skalnych, których się nie widzi. Chyba na tym polega trudność tego zadania. Hop. Musiałbym wziąć większy rozbieg. Po prostu. Ale gdzie mam iść teraz? Zaraz dezaktywuje mi się kombinezon. Chociaż mamy, nazwijmy to, drugą dawkę takowego. Proszę bardzo, o. Na razie nie był potrzebny, chociaż nie zbadałem całej... O! Ty śmieciu. Nie zbadałem całego tego obszaru. Wiem, że tam można się jeszcze dostać, bo tam za tą ścianą jest przecież... Bytuje inny stwór. Pędem, pędem. Dobra. Poszukajmy teraz. Skupmy się na tym, żeby znaleźć jakiś może drugi przycisk. Zróbmy to jak najszybciej, póki kombinezon jeszcze działa. Ale nie widzę żadnego. A tutaj? Tutaj nawet się nie przecisnę. Jestem za szeroki w barach. Z tego co widzę, tu mamy kolejny.
Kolejny transmitter, nazwijmy to. No słuchajcie. Zagadka goni zagadkę, im dalej w las, tym ich więcej. W Doomie 64. Ale ja nie wiem, czy jakby tak tędy próbować. Nie wiem, czy mi się to uda. Niestety mi się to nie udało. Ale będziemy próbować. Słuchajcie, do skutku. Udało się. Po raz kolejny. Mapa zmienia się w czasie rzeczywistym. Co jest, kurwa? Ewidentnie to miejsce chce się mnie pozbyć. 95 HP i 0 kombinezona. 0 kombinezonów. Czy teraz będę w stanie gdzieś się przedostać? Mam nadzieję, że tak. Zdychaj. Było tam parę apteczek, o których chwilowo zapomniałem, ale dobra. Nie szkodzi. Nie igraj ze śmiercią, frajerze. O, proszę bardzo. A więc tędy się nie dostaniemy. Tutaj również nie jesteśmy w stanie wejść. Co ciekawe. Hej hopsa, hej hopsa. Okej. Poczekajcie. Może tędy. Jak najbardziej. To skoro już tutaj jestem, to mamy kolejny teleport. Ale ja najpierw zajrzę tutaj. Co ciekawego kryje się w tej jamie. Jak widać, niestety nic. Nasz niegdysiejszy kolega znalazł tylko śmierć, a tak naprawdę to śmierć znalazła jego. Proszę bardzo, niebieskie wrota, do których otworzenia będziemy potrzebować oczywiście niebieskiego klucza. A więc znajdźmy go. Proszę bardzo. O, proszę bardzo, mamy mapkę odkrytą w całości.
A więc twórcy gry sugerują, że mapa będzie rozległa i trudna do przemierzenia. Sprawdźmy tą mapę, ale najpierw no, czyżby jakieś ukryte pomieszczenie, w którym czai się potwór? No nic na to nie wskazuje. Ja sprawdzę sobie mapkę, ale tutaj nam nic to nie daje. Słuchajcie. Próbowałem oddalić nieco widok. Nie udało mi się to. Tutaj już byliśmy? Nie. O matko jedyna, chłopie. Spokojnie. Zerknijmy zatem. Tutaj. Mnóstwo korytarzy, ukrytych przejść i przycisków, które tak naprawdę kryją za sobą swoje przeznaczenie. Matko jedyna. Zerknę jeszcze tutaj. Może akurat coś się za tym kryje. Mnóstwo. Mamy niebieski klucz, ale mi to wygląda, słuchajcie, na jakąś pułapkę, dlatego zapiszę jeszcze grę. Okej, gra jest zapisana, a my... Chciałem jeszcze zerknąć tą grafikę, która jest nad nami. Nie czuję się, słuchajcie, pewnie. Ja myślę, że jak... No, mamy jeszcze amunicję do BF 9000, no i oczywiście, słuchajcie, to nie mogło być inaczej. Nawet nie chcę myśleć, co by się tutaj działo na wyższych poziomach trudności. Patrzcie, jak z niego krew cieknie. Tryska. Po tym, jak zadaję mu ciosy. No i oczywiście, żeby nie było za łatwo, będziemy musieli jakoś dojść do tego, aby zdobyć ten niebieski klucz. O! Czuję się jak na zakrystii. Ten niebieski klucz tworzy swojego rodzaju ołtarz, prawda? Przypominają mi się lata dziecięce, kiedy chodziło się do pobliskiego kościoła.
W pobliskiej miejscowości, we wsi. Raz jeden w roku można było pójść właśnie za ołtarz. Święto to było związane z obrazem, który w tej świątyni się znajdował. Coś na wzór Matki Boskiej Częstochowskiej. Wspaniałe to były młodzieńcze lata. Dobrze, moi drodzy. Wspomnienia wspomnieniami, ale teraz czas, by ten śmieć stał się tylko przykrym wspomnieniem. Dobra, myślę, że już tutaj niczego. O, proszę bardzo. Zapomniałbym o was, a tam mamy przycisk. Jeszcze lepiej. O kurwa. Już bym poleciał do niebieskich drzwi, co byłoby ogromnym błędem. Przeraża mnie ilość dostępnych naboi. Nazwijmy to naboi. Dla BFG. Bo to może oznaczać, jak dobrze wiecie, tylko jedno. Tutaj dostaniemy się tylko za pośrednictwem czerwonego klucza. Popatrzcie, jak to wygląda. Jezus! Masz. Frajerze. Ale tylko ta morda się zmienia. Co jest nieco zastanawiające. Popatrzcie, jak to wygląda. Naprawdę jak jakaś zapomniana stara świątynia. Świątynia demonów. Świątynia upadłego anioła, który na przestrzeni dziejów również przecież zyskał swoich wyznawców. Słyszycie? Słyszycie? No, dobrze byłoby dostać się tutaj. Ja myślę, że nie bez kozery ta morda się śmieje. Ja myślę, że... Znaczy szczerzy się do mnie, albo szczerzy kły. No to akurat nie była ta morda. Coś się otworzyło. A nie, to te drzwi tylko, okej. No proszę bardzo. No, tego się można było spodziewać. Dobrze, ale co to? Co ten pysk aktywował, słuchajcie. No chyba nie chcecie mi powiedzieć, że tylko to. Słuchajmy się. I tyle? No niestety tak. Oby.
O, proszę bardzo. Tego też nie widziałem. Ja jeszcze raz przelecę się tymi ciemnymi korytarzami, żeby wyplewić całe to zło. No tędy chyba przyszedłem, tak? Nie chciałbym się wracać, bo przecież tutaj mamy niebieskie drzwi. Kolejny baron. Jest ich tutaj nieco. No ale doskonale wiedzą, że spotkanie ze mną kończy się tylko w jeden sposób. A mianowicie ich śmiercią. O, proszę bardzo. Coś się zatrzęsło? Pytanie tylko, co takiego? Drzwi się zamknęły. Tu byliśmy. Tutaj również. Ale może coś nowego. Coś nowego może się pojawiło, słuchajcie. Nie, tu mamy ten ołtarz. I nic nowego nie widzę. Grzechem byłoby nie zebrać tej amunicji. To mnie zastanawia. Ta grafika, która jest nad nami. Szarawo-fioletowa. No ale nic, słuchajcie, no wygląda na to, że będziemy musieli bardziej się wysilić, by znaleźć to, co aktywował przycisk za niebieskimi drzwiami. Może tutaj coś się zmieniło. Niestety nie. No to jest ciekawe. Ja zaraz zapiszę grę, bo znowu zapomnę. I znowu będzie płacz. Tu byliśmy, tutaj w sumie również. Nie wiem, czy nie iść, nie wrócić się do tego teleportu, prawda? Bo nie widzę tutaj innej drogi. Przyspieszmy nieco kroku. Błądzę jak dziecko we mgle. Dobra, tutaj jest teleport, ale ja jeszcze troszeczkę, jeszcze chwilkę pobuszuję tutaj. Dobra, tutaj nic nie ma. Idziemy, słuchajcie, do teleportu. I co mamy? Co mamy tutaj? Jasnym jest, że musimy zdobyć czerwony klucz. Pytanie tylko, gdzie go szukać.
Pytanie tylko, gdzie go szukać właśnie. No musimy dostać się tam, na tamtą część mapy. Czyżby? Jak najbardziej, słuchajcie. Proszę bardzo, bluesfera. Zawsze. Zawsze na propsie tak zwanym. Hej, hopsa. Dobra, bo mówiłem o zapisie gry, a tego nie robię. Zaraz wyskoczy na mnie tabun demonów i na tym się skończy. Okej. Słuchajcie, mamy to. No już myślałem. Ale po naciśnięciu tego przycisku na pewno jakiś jegomość się nam pojawi. Chociaż jednak nie. Tu mamy czerwony klucz. No proszę bardzo. No więc Mario Brothers nieodłącznym elementem Dooma. Jezus, i co teraz? I co, słuchajcie, teraz? Czyżby... Dobra, udało się. Dobra, mamy czerwony klucz, więc możemy... Tak naprawdę... Jezu! Idioto! Dobrze, że nie straciłem zbyt wiele życia. Więc musimy się... O! Musimy wrócić tutaj, ale pamiętacie jeszcze. Pamiętacie pewne żółte drzwi, które przepasane były właśnie czerwonym. Tylko jak do nich dojść? Już nie pamiętam. <clears throat> Bodaj tędy? Nie. Chcę się dostać do miejsca, w którym byłem ostatnio właśnie. O, za cholerę. A czyżby? Jak najbardziej. Tutaj były te żółte wrota. Nieco mniejsze niż te, które zazwyczaj widujemy, ale były i ciekawi mnie właśnie. O tym mówię. Tego nie da się otworzyć, słuchajcie. Byłem przekonany, że za ich... O kurwa, patrzcie tu. Nieźle, co? O, proszę bardzo. No sekrecik, sekrecik, ale wiedziałem, że ten śmieć za coś odpowiada.
Byłem przekonany, że te właśnie drzwi będą swojego rodzaju właśnie sekretem, prawda, który odkryjemy tylko wtedy, gdy wrócimy się, postanowimy się wrócić do miejsca, z którego przyszliśmy. Niestety jednak tak się nie stało. Ale nie szkodzi. Teraz musimy dostać się do początku. Do początku, by te drzwi, te wrota otworzyć. To było tutaj. Tak jest. Ja lepiej jeszcze może zapiszę grę. Głęboki wdech. I zupełnie nic się nie stało. A przynajmniej takie wrażenie próbują na mnie wywrzeć. Wywrzec. Twórcy. A to ci heca. A może teraz właśnie się otworzyły tamte wrota, co? Co wy na to? Tamte żółte? Kurwa, gdzie to było? Tutaj. Hop, hop, hop. Może właśnie teraz zostały one otwarte. Nie tu. Idioto. Wybaczcie. Nie kontaktuję. Już za dobrze. Jest grubo po 23, słuchajcie. Kurwens, gdzie to było? Tam. No zerknijmy, mam nadzieję, że tak właśnie jest. Tylko teraz pytanie, gdzie to było? Na pewno nie tu. Tu mamy ten osobliwy ołtarz. Tu są niebieskie drzwi. No a tamte? Cholera. No można się, słuchajcie, pogubić naprawdę. To nie tutaj. No teraz rozumiem, dlaczego twórcy zdecydowali się. Chyba po raz... Tu jest wyjście. O, proszę bardzo. Zapiszmy grę lepiej. Rozumiem, dlaczego twórcy zdecydowali się na umieszczenie mapy. Cześć. Sam jesteś? Bardzo mi cię szkoda. Żartowałem.
To chyba właśnie po raz pierwszy ta taka mapa, a raczej jej objaśnienie, chyba po raz pierwszy ma miejsce w Doomie 64. No chyba, że wcześniej po prostu na nie nie trafiłem. Na ten computer map. No dobrze, w takim razie mimo wszystko, jak widzimy, to już koniec. Sekrety 66. Ale najważniejsze jest to, że wszyscy, którzy mieli zginąć, zostali pozbawieni życia. Pozdrawiam YouTube, który na pewno za te słowa okrutne będzie chciał ograniczyć moje tak zwane zasięgi. Ale jak dobrze wiecie, mam to w dupie. Za to nie mam w dupie was. Wręcz przeciwnie, bardzo dziękuję wam za pooglądanie tego odcinka i z tego miejsca chciałbym was zaprosić na kolejne. Jeszcze raz przypomnę, na kanale trwa również wymienna seria, seria z Penumbry. Bardzo fajny horror. Nie cieszy się on może takim zainteresowaniem u was, ale jeśli ktoś ma nieco więcej czasu, bo odcinki są nieco dłuższe zazwyczaj niż te, które nagrywam z Dooma, to zachęcam do obejrzenia, bo to naprawdę jest kawał świetnej historii, mrocznej, niekiedy strasznej, naprawdę na pewno ciekawej. Dobrze, moi drodzy, za poglądanie tego odcinka jeszcze raz wam serdecznie dziękuję. Trzymajcie się. Do następnego i cześć.